Hej, siemano widzowie, z tej strony TheCzeslaw, a to jest kolejny odcinek z The Joy of Creation Reborn. Dzisiaj tańczymy z Chicą, sorry, z Bonnie. Z Bonnie, ponieważ Bonnie jeszcze nie przeszliśmy. Razem z nią w piwnicy będziemy robić bardzo ciekawe rzeczy, a jakie, to zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, jest ta Franca wysoka. Piękna. Zaczynajmy w takim razie. Grzmot jak u Marko Kubisia. No to co, jedziemy, nie boimy się wcale. Bonnie, tu są jakieś przedmioty? Nie mam. Wiem, że muszę się i tak szybko zbierać tutaj. Bo ja już go słyszę. Ją, jego, go, cokolwiek to jest w ogóle. Tu jest już chyba jeden przedmiot. Jest za mną, jest za mną. Nie zdziwcie się, jak zaraz wyskoczy. Lampka to nie jest przedmiot, który mam zebrać. To również nie jest ten przedmiot, który mam zebrać, a ja go słyszę. A ja go słyszę gdzieś, ja go gdzieś słyszę. Nie oddychaj tak głośno, bo go wtedy nie słyszę. O, jest telefon, jest telefon. Jeden obiekt, 15 sekund zostało do końca. Nie uda mi się tej misji za nic zrobić oczywiście. Oj, oj, oj. Uuu! Nic się nie dzieje, spokojnie. To już nie jest straszne, to jest po prostu śmieszne. Poważnie, wy się boicie, ja się nie boję. Jak wy się nie boicie, to ja też się nie boję, więc mamy tu zależność. Nie wiem normalnie. Nie potrafię na razie ogarnąć tych... O, dobra, już go mam. Nie, już jest za mną. Już jest po mnie. No jest gorzej niż było za pierwszym razem. Za pierwszym razem zdobyłem dwa przedmioty, teraz 0. No dobra, nic, próbujemy dalej w takim razie. Jak się nie uda w tym odcinku, to się uda w następnym. Bądźmy optymistami oczywiście. Bo po co się stresować? Jak można zdobyć... Nie patrzę na ciebie. Kuźwa, no jak go można... Przed nim się nie da uciec, bo on jest taki szybki. Jak można tego gościa po prostu pokonać, to ja nie wiem. No i co? No i co? No i ja nie widzę tutaj nic, co by mogło przykuć moją uwagę. Bardzo chętnie poczytam w komentarzach jakieś wskazówki odnośnie tego, on tu gdzieś jest, zgaszę światło, ale gówno to mi da, bo on mnie widzi. Chociaż chyba nie. Wow, zgasiłem światło i poszedł w piździec!
Du, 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 du. Gonię w kółko. All the squares making circles. Okej, czyli jak nie mam latarki włączonej, to on mnie nie widzi. Dobra, ten śmiech nie był wcale dobry. On był złowrogi. Da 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 da, niczym Son Goku. Silny, szybki, z latarką. Zamknij ryj. Nic nie widzę. Nic nie widzę, już przegrałem. 5 sekund, dobra. 5 przedmiotów, sorry, nie 5 sekund. Dobra, już nie ma. Buu! No. Nie jest źle, nie jest źle. Aczkolwiek mogłoby być lepiej. Na przykład mógłbym zabrać wszystkie przedmioty, to by było już w ogóle całkiem super. Ta gra polega na bieganiu po prostu. A nie na jakimś tam zbieraniu przedmiotów. Jest. Jeden przedmiot. Nie wiem, jak od niego uciec, poważnie. To jest dla mnie spora zagadka. Dobrze się gość nie męczy przynajmniej, nie? Nie, poważnie. Nie mam pojęcia, gdzie są te pieprzone... O, jest i plakat. Bierz go do cholery jasnej, a nie zastanawiaj się. Hello! Ktoś tu jest? Dobra, chodź tu, ty mały skurwysynu. Chodź. Wcale nie taki mały. No ale w sumie możemy sobie przetestować, czy on mnie widzi w ciemności. Tu była ciemność wcześniej. Czemu się rozjaśniło do dupy jasnej? Gdzie on jest? Jest. Jest, idzie, głupia szmata. Ale tak już był moment, że prawie mnie wystraszył, ale był też moment, że prawie przeszedł koło mnie i nie zostałem zauważony. Także nie jest źle. Ludzie. Fuck, kozi róg. No ja minąłem plakat, ja go nie wziąłem. Ty brzydalu jeden. Wcale nie jesteś taki jak moje misie. Jak ja miałem misie, jak ja byłem młody. Co się z nimi działo? Nie pytajcie nawet lepiej. Przestań tak oddychać głośno.
Ale tak mi się wydaje, że te akurat przedmioty tutaj w piwnicy są na tych samych miejscach. Więc można by było to wykorzystać. Ja na razie jeszcze nie ogarnąłem oczywiście tego pomieszczenia. Jak tu się poruszać i gdzie jest co mniej więcej przede wszystkim. Ale zauważyłem pewną zależność, że właśnie trzeba spieprzać przed potworem! No nie, dobra, już przegrałem i tak, także... Ani razu się nie przestraszyłem, a wy? Mam nadzieję, że też nie. Aczkolwiek mogę się mylić. Mogę się mylić, mogę się mylić. Spróbujemy jeszcze dwa razy. Jak się nie uda, to ogarnę sobie ładnie na internecie. Mniej więcej jak to przejść, żeby nie było żadnej wtopy, że ja tego nie umiem. Przecież jakby TheCzeslaw nie umiał tego przejść, no to przecież to pogromca, kurde, Bonnie, Frediego, sorry. Freddy był pierwszy do pokonania, więc Freddy został, że tak powiem, przeze mnie zmiażdżony, no w ostatnich sekundach tego spotkania. Także naprawdę pozytywnie wspominam tamto spotkanie. A tam jest telefon. I Bonnie też. Daddy, daddy cool. Daddy. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, to chodzi mi o Boney M. Taki żart. Tak ogólnie, no to no, zresztą widzicie, że nagrywam The Joy of Creation, to znaczy, że komputer wrócił. Tak, tak. Komputer był... A jakbym się nie ruszał? No, oczywiście wracając do tego mojego komputera. Nie była spalona płyta główna, tylko był spalony zasilacz. Dlaczego? Ja może powiem tam w jakimś osobnym materiale. Ale zostało naprawione, zostało wymienione na gwarancji, więc spoko. Bardzo szybko do mnie wróciło, aż sam byłem zaskoczony, jak dzisiaj do mnie przyszła paczka. Nie! Okej, spokojnie. Wy się nie boicie, ja się nie boję, nie? Godzina może i późna, ale nie ma się czego bać. Chyba.
Jest się czego bać. Bardzo.
Kradnę cytaty. Jestem taki oryginalny. O, jest i ten plakat pieprzony dziadu, jesteś w innym miejscu niż byłeś i całą moją teorię szlak trafił. Czapa! Co jeszcze tutaj mamy? Co jeszcze tutaj mamy?
Naprawdę, no nie mam pojęcia, jak to przejść do cholery jasnej. Nie wiem, jak to kurde przejść. A jak wy wiecie, to oczywiście komentarze są otwarte dla was wszystkich. Ja jestem otwarty na... O, ja jestem otwarty na wszystko. A może nie na wszystko, żebyście mnie nie łapali za słowa. Tam było czerwone cosik. Ja uciekam w ogóle. Oczywiście w ścianę, no. Hogwart, kuźwa. Peron numer 15. Harry Potter i Hermiona. Nic się nie dzieje. Okej. Hello? Czy ktoś tutaj jest? No czy ty musisz zawsze biec tam, gdzie ja, cholera jasna? Yeah. Nie. Nie wytrzymię, nie wytrzymię zaraz. Internet mi w ogóle działa gówno. Fantastycznie po prostu, naprawdę. Pewnie się zastanawiacie, internet mu nie działa i jak on wrzucił odcinek? Otóż tak, że magicznie po prostu. Magicznie. Jakby ktoś pytał oczywiście. Jestem jak Harry Potter troszkę. Harry Potter. Harry Potter and Hermiona. No nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia naprawdę. Tu coś jest? Nie, nie ma. 20 sekund do końca, nie mam szans. No i oczywiście tak jak myślałem, w randomowych miejscach się cholera jasna pojawiają te rzeczy, a dlaczego nie mogę tego wziąć? Kurde. Nie bój ta się. Nie bój ta się, ja tu zaraz poradzę wszystko. Jest! Maszyna do pisania. Nie wiem, co to, muszę się przyjrzeć następnym razem, co to jest, bo tak cały czas o tej maszynie do pisania mówię i w ogóle o żelazkach i innych pierdołach, a to chyba jednak nie takie rzeczy, nie? Coś innego tu jest. No a teraz jak się okazało, Bonnie to po prostu pipa. A gdzieś już się pojawiło czerwone, a gdzie to? Nie wiem, pewnie w dupie. Aj, aj, aj. Co ty ze mną robisz? Co ty ze mną robisz? Oj, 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 czerwone światła są do dupy, ponieważ są w burdelach również. Aj, aj, aj. Fantastyczna piosenka. Myślałem, że mi ten... spaliła się... Dobry jestem. Jeżeli chodzi o długość czasu jednej gry, to jest naprawdę dobrze. Nie wiem, czy ktoś dłużej dał rady. I nie wiem, gdzie znajduje się teraz Bonnie. Nie wiem, naprawdę nie wiem, kurde, gdzie mam szukać tych kolejnych rzeczy. On już jest. Jej, masz mnie!
Dobra, ziomeczki, to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. No i oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby było was więcej, nas więcej i Polaków więcej. Miało to sens naprawdę. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka, ale pamiętajcie, nie odwracajcie się teraz za siebie. Pa. Cześć. Trzymajcie się. Na razie.